Jeśli jesz żołądki kurczaka raz w tygodniu, zobacz, co stanie się z twoim ciałem. 90% ludzi nie wie, ale to tutaj to bardzo odżywcze jedzenie. Obejrzyj do końca i przygotuj się na wspaniały prezent. Dam ci pyszny przepis na żołądki, który wygrał MasterChefa. Już w pierwszym tygodniu poczujesz wzrost energii dzięki żelazu zawartemu w żołądkach, które wspomaga produkcję hemoglobiny i transport tlenu do wszystkich komórek ciała. W drugim tygodniu witaminy z grupy B zaczynają odgrywać kluczową rolę w zdrowiu układu nerwowego. Możesz zauważyć lepszą koncentrację, jasność umysłu i nawet poprawę jakości snu. Brak witaminy B12 może powodować osłabienie, duszność, drętwienie i mrowienie rąk i nóg, problemy z równowagą i wiele innych dolegliwości. W trzecim tygodniu dzięki cynkowi i innym właściwościom immunologicznym żołądków naturalne obrony twojego ciała zostaną wzmocnione. Możesz pożegnać się z częstymi przeziębieniami. Żołądki zaczynają działać jako naturalna tarcza ochronna. W czwartym tygodniu skorzystają twoje mięśnie i kości. Składniki odżywcze, szczególnie fosfor, wspomagają zdrowie mięśni i kości. Twoja siła fizyczna będzie stopniowo rosła, a kości staną się mocniejsze i bardziej odporne na upadki i złamania. Dotarliśmy do piątego tygodnia. Żołądki zawierają enzymy trawienne, które poprawiają wchłanianie składników odżywczych. Przygotuj się na skuteczniejsze trawienie i mniejsze uczucie zgagi, wzdęć i odbijań. W szóstym tygodniu korzyści dla serca stają się widoczne. Regulacja poziomu homocysteiny pomaga chronić przed chorobami układu krążenia, utrzymując serce silne i zdrowe. Po 7 tygodniach włączania żołądków do diety, twoje ciało osiąga nowy poziom odporności na choroby. Połączenie składników odżywczych, antyoksydantów i właściwości przeciwzapalnych pomaga zapobiegać wielu chorobom, od anemii po zaburzenia neurologiczne. A teraz przepis. W misce dodaj przefiltrowaną wodę i trochę octu. Dodaj żołądki i pozostaw na 10 minut, by usunąć mocny zapach. Odcedź i opłucz pod bieżącą wodą. Obierz i pokrój 2 cebule oraz 2 ząbki czosnku. Wrzuć je do garnka z olejem i smaż do złocistego koloru. Dodaj żołądki i smaż przez 5 minut. Dodaj pokrojonego pomidora, przypraw solą himalajską, papryką wędzoną, kminem i pieprzem.
I kolendrę.
Dodaj 1 łyżkę koncentratu pomidorowego i zalej wodą, aż zakryje całość. Gotuj pod ciśnieniem przez 30 minut na średnim ogniu. I gotowe. Pyszne, tanie i zdrowe danie.
Jeśli dotarłeś do tego miejsca i ci się podobało, napisz w komentarzu: życie jest piękne. Na koniec odwiedzę komentarze i odpowiem. Podziel się tym filmem z przyjacielem, rozprzestrzeńmy wartościowe informacje dla naszego ludu. Ściskam cię mocno i do następnego filmu.